Kaziuki to uroczystości ku czci świętego Kazimierza, patrona Polski i Litwy. Ich organizatorem jest poznański oddział Towarzystwa Miłośników Wilna i Ziemi Wileńskiej.
Dobra.
Zapraszam Państwa do roku 2008.
Nie, ja też będę bezpieczny. Witamy serdecznie. Staropolskim szczęść Boże! Prosimy, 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 wasza królewska mość, naprawdę. To my jesteśmy speszeni. Jeszcze naraz tyle królów nie widziałem. I Polski, czyli na czele pochodu dynastii jagiellońskiej szedł dzisiaj święty Kazimierz. Oto, proszę państwa, święty Kazimierz. Zaraz powie do nas parę słów. Myślę, proszę państwa, że najbardziej trafną decyzją będzie, jak oddam mikrofon teraz świętemu, prawda? Tak? Proszę bardzo.
Może lepiej ojciec niech o mnie opowie.
Święty, a usłuchany taki, bo może dlatego święty. Tak jest, ojca słucha. Nawet święci słuchają ojca. Moje dzieciaki nie chciały słuchać. Prawda? To znaczy się, że sam Kazimierz Jagiellończyk, tak? Proszę.
Nie sam, a z żoną swoją.
Matką królów.
Matka królów, matka Jagiellonów, Elżbieta Rakuszanka. To może rozpocznę od niej, bo ona jest warta jeszcze bardziej gorących oklasków, dlatego że wspólnie dochowaliśmy się 13 dzieci. Jeszcze większe oklaski dla królowej. Tym bardziej, zdaje się, nie było becikowego chyba w ten czas nawet, ale... Ja, król Kazimierz Jagiellończyk, chciałem powitać bardzo wszystkich was, drodzy mieszczanie tego sławnego grodu Poznania. To tutaj jest kolebka naszej państwowości. Stąd się wywodzimy. Oj, widzimy, bo zmierza do nas wysoki rangą i wzrostem prezydent. Bardzo prosimy bliżej sceny. Zapraszamy i witamy.
Ja jeszcze raz chcę podkreślić rolę Kazimierza. On nie zabiegał o te ziemskie zaszczyty, myślał o innym królestwie i jest tam gdzieś w tym najważniejszym królestwie, jest patronem naszego kraju, czczony, bardzo kochany. Jeszcze raz oklaski dla naszego Kazimierza. A wszystko zaczęło się od Władysława Jagiełły. Dzisiaj przyjechał ze swoją pierwszą żoną Jadwigą, świętą Jadwigą. Ileż w tym naszym rodzie świętych. Mamy tutaj Zygmunt Stary, co widać zresztą, ze swoją małżonką Boną. O nich wiele nie muszę mówić, szczególnie o Bonie, bo wszyscy wiemy, co jej zawdzięczamy.
Ja się dziwię, że ten Zygmunt Stary używał wtedy już takiego szamponu jak ja. Ty, nie? No.
Mamy tutaj teraz Władysława Warneńczyka. To mój starszy brat, czego może nie widać, ale on również młodo zginął pod Warną. Kto zna historię, to również wie, że być może, że wcale nie zginął. Żyje jeszcze do dzisiaj, bo są różne na ten temat opinie.
I w takim młodym wieku się pokazuje. Dzisiaj pokazał się w Poznaniu.
A to nasz syn pierworodny, Władysław I. Brawa dla niego.
On będzie królem Czech i Węgier. No.
I nasz wnuk Zygmunt August ze swoją małżonką. Jak jej było?
Którą?
Basia Radziwiłłówna, tak jest.
A jednak wybrał do Poznania tę Basię Radziwiłłównę.
Ja już też mam.
Dobrze.
I ja myślę, że na tym zakończymy to przedstawianie. Po resztę informacji warto sięgnąć do teraz co wy macie? Internet czy coś takiego, no. <laughs> Sięgnąć do internetu albo do jakiejś encyklopedii, zapoznać się z tą historią, bo naprawdę jest piękna i warta tego. Jeszcze bardzo proszę zwrócić uwagę, może się zdarzyć, że wśród nas mieszczan dostojnych, uczciwych i po jakąś kiesę, torbę, należy, teraz macie jeszcze takie jakieś karty plastikowe, to wszystko należy bardzo zabezpieczyć. A gdyby się okazało, że ktoś taki dostał się w wasze ręce, zaprowadźcie go pod pręgierz. Tam już od 500 ponad lat spotyka się takich niecnych ludzi, tam Straż Miejska będzie wiedziała, co z nimi zrobić.
Mości królu, zaraz, zaraz, mości królu, ja jeszcze swoje, w imieniu tych poznańskich pyrw.
Dziękuję.
Otóż nie, bardzo tak. Ja już tutaj mówiłem, że Jagiellonowie, a szczególnie ten pierwszy, Władysław Jagiełło, upodobał sobie Wielkopolskę. Jest wiele, wiele na to dowodów. Trzecią z kolei żonę wziął z Granowa sobie, z niedaleko Granowa, prawda? A on był jej czwartym mężem, ale gdzie jest ten Jagiełło?
Jagiełło, proszę do przodu.
O, twardy był, bo przeżył tą żonę. Tak. Proszę, proszę i moi drodzy, ale ten Kaziu Jagiellończyk, który przed chwilą państwo go słyszeli, nie, on był w porządku, ale jak przyjeżdżał do Poznania, to ta ekipa, wasza królewska mość, to była nie w porządku. Poznaniacy okiennice przed nimi zamykali.
To też prawda historyczna.
Dopiero, to prawda, to jest prawda, dopiero musiał król swojego marszałka wysłać z takimi halabardnikami, jak tutaj stoi, żeby z tą wiarą z tej ekipy zrobiła porządek, proszę państwa. Tak. I za to królowi dziękujemy, bo szanował nas poznaniaków. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Brawa dla całego orszaku jagiellońskiego. Brawa dla dynastii Jagiellonów. A także prywatne brawa dla pań i panów, którzy nam tutaj bardzo ładnie przedstawiają tą dynastię. Brawa, poznanioki, za mało klaszczecie. Słuchajcie, potem będziecie narzekać, że zimno było. Brawo. Dla żolecistów. Wojtuś, Wojtuś. Teraz bardzo prosimy o muzyczny klimat. Tak. Brawa. Brawa dla Jagiellonów.
Na stoiskach turyści poznaniacy zaopatrują się w palmy wielkanocne. Jest, jak widzimy, bardzo duży wybór.
Po ile te ćwierkotki ma pani?
My wiemy, że zmierzamy do roku 2016, kiedy Poznań ma być europejską stolicą kultury.
I będzie.
To jest pierwszy, proszę Państwa, na te konto. Musimy się nauczyć chwalić w Poznaniu to, co jest nasze. I to jest pierwszy punkt, to jest bardzo istotne, to zwycięstwo. I nasz prezydent, proszę Państwa, zdobył ten szczyt. Serdeczne brawa, bo to jest, proszę Państwa, my się nie chowajmy.
Tak.
Nie chowajmy się, mamy sukcesy i tak samo chwalmy się naszym Kaziukiem, tak samo chwalmy się innymi, chwalmy się naszym ratuszem. Macie tą fasadę, dzisiaj pięknie było o niej mówione. W Echu Dnia jest pięknie opisana. Wyszła karta pocztowa. Proszę Państwa, żyjmy więc póki czas, póki czas, bo kto wie, bo kto wie, bo kto wie, kiedy znowu ujrzę nas pięknie głębiej. Jak dobrze nam zdobywać góry i młodą piersią chłonąć wiatr, prężnymi stopy deptać chmury i palce ranić ostrzem tat, pa, ba, ba, bam. Mieć w uszach strumieni śpiew, a w żyłach roztętnioną krew. Hejże.
Dotarły. Wspominamy tę ziemię, wspominamy wspaniałych ludzi, kulturę polską, to wszystko, co z naszym krajem, z naszą historią było tak mocno związane. I te Kaziuki stały się piękną poznańską tradycją. Coraz więcej nas na Starym Rynku, kupujemy palmy, wspominamy to wszystko, co było piękne i dobre i myślę, że dobrze się bawimy tutaj. Szanowni Państwo, najlepsze, najlepsze życzenia od władz miasta, od prezydenta Grobelnego, ode mnie. Podziękowania za to, że jesteśmy przy takich okazjach wspólnie. Podziękowania dla tych wszystkich, którzy kultywują.
Długoletniemu prezesowi Towarzystwa Miłośników Wilna i Ziemi Wileńskiej, niezmordowanemu w utrwalaniu pamięci o swej małej ojczyźnie, w budowaniu życzliwej wspólnoty Wilniuków i Poznaniaków, w przypominaniu o ważnych postaciach i istotnych dla Polski i Litwy wydarzeniach historycznych, społecznych, kulturalnych, zawsze gotowemu nieść pomoc potrzebującym, życzliwemu i bez reszty oddanemu idei Towarzystwa Miłośników Wilna i Ziemi Wileńskiej. Profesor Mieczysław Rutkowski otrzymuje nagrodę. Profesor Rutkowski niestety jest chory w tej chwili, w związku z tym nagrodę z ogromną satysfakcją w imieniu kapituły Towarzystwa Miłośników Wilna i Ziemi Wileńskiej, Centrum Kultury Zamek i Radia Merkury przekazujemy Wnukowi pana profesora z życzeniami powrotu do zdrowia i wielu jeszcze lat, dobrych lat pracy dla towarzystwa i naszego miasta.
Oto wnuk pana profesora.
Proszę przekazać panu profesorowi najlepsze życzenia zdrowia, dalszej energii działania na rzecz towarzystwa i podziękowanie za to wszystko, co robił przez te długie, długie lata. Wszyscy pamiętamy świetnie pana profesora. Myślę, że tutaj można powiedzieć, że kochamy go, jesteśmy z nim, czekamy na niego, liczymy, że w kolejnych latach będzie tutaj razem z nami obecny. Proszę te najlepsze życzenia przekazać panu profesorowi.
I proszę w imieniu pana profesora, proszę w imieniu pana profesora wypić toast sokiem żurawinowym, tak jak Rysiu Liminowicz powiedział, na słodko-kwaśno. Czyli tak jak poznańska kuchnia blisko, proszę państwa.
Pysznie.
Raz, 100 lat, 100 lat niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat niech żyją nam. I jeszcze profesor i generałowa. Lat, 100 lat niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat niech żyją nam. Brawo!
Na parkanie siedzi Jaś, Kasiu swojej czeka, strumieniami leje deszcz, a pies budzie szczeka. Że innego już ma ukochanego, już ma co pięknie od Jasia na bujace gra. Że innego już ma ukochanego, już ma co pięknie od Jasia na bujace gra. Jaśko na bujace gra i że nie zawodzi, w lewo, prawo patrzy wciąż, Kasia nie przychodzi. Bo innego już ma ukochanego, już ma co pięknie od Jasia na bujace gra. Bo innego już ma ukochanego, już ma co pięknie od Jasia na bujace gra. Medytuje biedny Jaś, jakie podle ludzie, i za Kasią rolnicy, a pies się podbudzie. Bo
Pan? Luks. O, no i niech pan powie dokładnie skąd, dokładnie, skąd żeście przyjechali?
Z Wilno.
Z samego Wilna. Samego Wilna.
Ale trochę za Wilnem Soleczniki.
No więc ile za Wilnem? Ile?
50 kilometrów.
50 z Wilna, to tak jakby ktoś z Gniezna powiedział, że on jest poznaniokiem, nie? No jest, ale bo mieszka w Wielkopolsce, brawo. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. A co, a pierwszy raz jesteście w Poznaniu? Słuchajcie. Nie? Byliście już w Poznaniu? No, ile razy był pan w Poznaniu?
W Poznaniu? Dobrze był
No, ty chyba lepiej gadasz, nie? No, bo on cię to chodź.
letniczy.
No.
On chyba więcej lepiej rozmawia na litewskim języku, niżeli na polskim.
Tak.
To w Poznaniu jesteśmy kolejny raz i mamy nadzieję, że nie ostatni.
Ale nie, broń Boże, myśmy was polubili, nie? Słuchaj, a ty lubisz poznaniaków? A co wiesz o poznaniakach, powiedz?
Dziewczyny gorące.
A, co ty, to ja tak długo mieszkam w Poznaniu i nie wiem. Dobra, słuchaj, ale się dowiedziałem teraz, no. Jeszcze skorzystam z tego. Jedzie prezes idzie.
Tak.
Bo często to żyje.
Tak, no ale posłuchaj, ja ci coś powiem o poznaniakach, wiesz? Ja ci coś powiem o poznaniakach.
A ja już wiem.
Już wie, co wiesz?
Wszystko.
Wszystko? Wszystkiego nie wiesz.
Nie wiem o mężczyznach, a o kobietach wiem. Nawet o kobietach wiem.
Ale wiesz, jakie kobiety są oszczędne w Poznaniu?
Nie.
Słuchaj, ja ci powiem o jednej kobiecie, ona kiedyś...
A o tamte samej? Ja już wiem.
Co? Tak? Jest taka oszczędna, że na kolację możesz dostać, jakbyś się ożenił z poznanianką, to dostaniesz na kolację dwie skibki z kwaszonym ogórkiem.
A jeszcze jedną kolację dostał?
I będziesz musiał się obejść. Dobrze.
Szanowni Państwo, ja sam napraszam się kilka słów. Ja powiem, ja 20 razy byłem w Poznaniu. Oklaski, oklaski. Proszę Państwa, ale wam powiem szczerze, może nie spodoba się, jestem Wilniukiem mocnym, ale w tamte czasy było na dużo odważniej, weselej. A dzisiaj nie tak było, jak tamte czasy. Tak to, proszę Państwa, ja liczę, Poznań jest troszkę, no nie gniewajcie na mnie, troszkę nieodważny i biedniejszy, może skąpiejszy, tak? Okazuje się, wczoraj Lech Poznań nie wygrał, tylko 0-0. Było tak? Było. Bo jestem kibicem fatalnym. O piłce nożnej. Lech Poznań.
O, no to nareszcie coś ciekawego powiedział Lech Poznań. Nie, bo tak czekam. Ty, ale słuchajcie, Wiara, ledwo wejdzie, powie dwa słowa i mówi oklaski. Ile ja już za tych poznaniaków gadam i nigdy mi nie klaszczą. Dobrze, to teraz powiem o sponsorach.
A w międzyczasie zespół nam uciekł.
Mili Państwo. Uciekł, oni o 16:15 w zamku wystąpią, proszę Państwa. Podobali się? Proszę bardzo, można bileciki kupić i do zamku. Ale teraz muszę powiedzieć o sponsorach.
Jestem ogrodnikiem, białe róże sadzę, którą ładna panna, to ją odprowadzę. Którą ładna panna, to ją odprowadzę.
Moja dziewczyno, moja jedyno, nie bój się. Jak mi dasz gęby, moje kochanie, pojmę cię. Jak mi dasz gęby, moje kochanie, pojmę cię. Uławice piękny taniec, choć go ludzie mają za nic. Dzisiaj kurki, jutro kurki, a pojutrze bez koszulki.
Proszę Państwa, jak ten czas szybko upływa. Nie ma już wśród nas wiceprezydenta miasta Poznania Macieja Frankiewicza oraz niezapomnianego redaktora Jacka Hałasika. Pozostaną na zawsze w naszej pamięci.